Panie prezydencie, no jedna z trudniejszych spraw dla całego miasta, jeśli chodzi o los mieszkańców. Było burzliwie, co ciekawe, nawet głosy opozycji były rozstrzelone, bo Platforma Obywatelska, która uważa się za opozycję, głosowała tak samo jak pana ugrupowanie, natomiast trójka radnych PiS głosowała przeciw, co akurat spotkało się z pozytywnym, żywym przyjęciem w galerii. Gdyby można było przedstawić sprawę w najprostszy sposób, tak żebyśmy zrozumieli, jakie jest niebezpieczeństwo, jaka krzywda może się zdarzyć ludziom, którzy tam mieszkają, jakie to są liczby, jakie są możliwe scenariusze.
Jeżeli mówimy o planie miejscowym dla tego terenu, to przede wszystkim należy wyjaśnić jedną rzecz. Fakt przyjęcia czy też nieprzyjęcia planu miejscowego w żaden sposób nie zmienia sytuacji prawnej, która tam panuje. Jeszcze przed wojną ojcowie czy dziadkowie osób, które tam obecnie mieszkają, pierwsi gdynianie, wynajmując grunt od osób prywatnych, postawiły tam domy, domki, baraki, no różnie to było określone, i do dnia dzisiejszego funkcjonują na cudzym gruncie. Tak więc pierwsze wyjaśnienie to to, że nieruchomości posiadają stabilny stan prawny. Owszem, osoby, które tam mieszkają, nosiły się z zamiarem wykonywania pewnych działań, na przykład zasiedzenia, ale z wiedzy i ze stanu prawnego na dzień dzisiejszy nic z tego nie wyszło. Tak więc pierwsza rzecz, jest właściciel, on od zawsze tam był. Druga rzecz. Każdy deweloper, każdy człowiek zainteresowany, czy też przedstawiciele właścicieli, którzy przychodzili do miasta i zadawali pytanie, co można zrobić z tym terenem, co my jako miasto na ten temat chcemy mieć do powiedzenia, uzyskiwali zawsze tę samą odpowiedź. Nie da się zagospodarować w szybkim czasie tego terenu, z planem czy bez, uchylając się od próby rozwiązania problemu osób, które tam mieszkają. Przerzucenie tego problemu na barki miasta spowoduje, że będzie to jedna z kolejnych grup, bo mamy takich na przykład 470 wyroków eksmisyjnych z prawem do lokalu socjalnego, jedna z kolejnych grup, która będzie oczekiwała na wybudowanie przez miasto mieszkań i rozwiązanie ich problemu. Tam funkcjonuje 150 domów, 500 mieszkańców, czy 150 tych obiektów mieszkalnych, bo czasami to jest substandard, czasami schludny, czasami wołający o pomstę do nieba.
500 osób, no to na każdego mieszkańca tej dzielnicy czy tego osiedla przypada kolejnych 500 Gdynian. Stosujemy zasady równe dla wszystkich. Każda osoba, która potrzebuje, żeby jej problem mieszkaniowy rozwiązać, ma takie same prawa i podlega tym samym kryterium. O tym te osoby poinformowaliśmy. Natomiast czym jest plan? Plan jest szansą cywilizacyjną dla tej całej dzielnicy. Bez planu niczego się tam nie zrobi, ale właściciel bez planu także może wykonywać te czynności, w których na przykład wzywa ludzi do wydania nieruchomości albo występuje o decyzję o warunkach zabudowy. Per saldo to jest tak, że bez planu można realizować chaotyczną zabudowę, chaotyczne inwestowanie. Bez planu na pewno nie zrobi się tam kanalizacji, na pewno nie zrobi się tam prawidłowej sieci dróg. Z planem to można zrobić. To jest ta różnica. Natomiast rzeczą niezwykle groźną jest próba upolityczniania tego elementu, czy budowania lęków, które chce się wykorzystać wśród tych ludzi. To nie jest jedyna grupa mieszkańców Gdyni, którzy borykają się z problemami z właścicielem kamienicy, z gruntu. To jest grupa osób w jednym miejscu, ale ich standard życiowy jest zupełnie różny. Tam są osoby, które są bardzo niezamożne, no, klepią biedę, jak to się mówi, ale są także i przedsiębiorcy, którzy funkcjonują i mieszkają tam od pewnego czasu. Jeszcze jeżeli chodzi o zameldowanie, to ciekawostką jest to, że połowa ludzi, którzy tam są zameldowani, te meldunki miały miejsce po 1991 roku. Oznacza to, że od 20 lat ci ludzie żyją w miejscu, o którym doskonale wiedzą, że właściciele tych gruntów mają co do tego jakieś plany. 1/3 z mieszkańców tego osiedla zameldowała się po 2001 roku, tak więc widać, że tutaj oni także doskonale wiedzą, wcześniej mieli problemy z tymi meldunkami, ale wiedzą, że nie są u siebie. Dlatego też każdy deweloper i właściciel, chcąc rozwiązać ten problem, chcąc zmienić tę no nieprzystającą do XXI wieku rzeczywistość w tym miejscu, musi wiedzieć, że coś z tymi ludźmi wspólnie musimy zrobić. My, jeżeli ci ludzie zasługują według naszych kryteriów i kwalifikują się do pomocy od miasta, natomiast jeżeli deweloper czy właściciel nieruchomości chce, aby te tereny były opuszczone wcześniej, to musi wykazywać inicjatywę i ten plan, te wszystkie działania mogą wreszcie ruszyć ten stan. Gdyby planu nie przyjęto, prowizorka i ten substandard cywilizacyjny funkcjonowałby dalej, a właściciele mogliby podejmować decyzje takie, na przykład żądające wydania tego terenu, dokładnie takie same, jakie mogą podejmować teraz. Tutaj plan niczego nie zmienił.
Żeby zrozumieć jasno to, co się może zdarzyć. Czy będą ludzie wyrzucani na bruk, czy oni będą tam tak długo mieszkać, aż znajdzie się dla nich lokal zastępczy?
Bardzo dobre pytanie i tutaj to pytanie zawiera rzecz podstawową. Polskie prawo nie przewiduje w tej chwili usunięcia kogoś na ulicę. Takie dwa najbardziej skrajne przypadki, no to jest lokal socjalny, a dostarczyć ten lokal socjalny musi miasto, a w kolejce mamy 470 już takich sytuacji, bądź pomieszczenie zastępcze, które przysługuje, czy o którym orzeka sąd, ale także kodeks postępowania cywilnego wskazuje, że wyrok musi być zawsze realizowany do pomieszczenia zastępczego. Tak więc ten dach nad głową socjalny, i to dotyczy lwiej części osób bezrobotnych, z małymi dziećmi, starszych, w podeszłym wieku, kobiet w ciąży, ta grupa, ten parasol ochronny, który jest rozpięty, a który to rozpiąć musimy my jako miasto. Natomiast te indywidualne przypadki orzekania o wyroku eksmisyjnym bez prawa do lokalu socjalnego oznacza, że jest to prawo do pomieszczenia zastępczego, co z grubsza sprowadza się do tego samego.
To jest ostatnie pytanie, które tutaj usłyszeliśmy, sprawa, której usłyszeliśmy. Mianowicie być może będzie zgłoszenie do prokuratury w podejrzenia popełnienia przestępstwa. Chodzi o księgi wieczyste na tamtym terenie. Czy jest możliwa sytuacja, że wszystko to, co Państwo robicie jako Rada Miasta, władza i tak dalej, i tak dalej, będzie zakwestionowane poprzez to, że okaże się, że księgi wieczyste były sfałszowane?
Trudno przyjąć za dobrą monetę spiskową teorię dziejów mówiącą o fałszowaniu ksiąg wieczystych, ale każdy ma prawo do wykonywania czasami zupełnie rozpaczliwych czy radykalnych działań polegających na wzruszaniu stanu prawnego, który wydaje się być opisany i stabilny. To jest prawo każdego obywatela. Natomiast dla planowania przestrzennego, z planowaniem przestrzennym i z planem miejscowym to się nie wiąże, ponieważ bez względu na to, czy przysłowiowy Kowalski czy Nowak będzie właścicielem gruntu, plan mówi o tym, jak ten grunt można zagospodarować. To, czy przysłowiowy Kowalski w trakcie funkcjonowania planu, czy tej całej procedury, która się teraz toczyła, sprzedał ten grunt, stał się spadkobiercą, darował, podzielił, to przecież nie zmienia pracy nad planem. Tak więc jeżeli takie wnioski są, no to one oczywiście mogą spowodować zmiany własnościowe, natomiast z punktu widzenia planistycznego zapis, który tam jest, zostaje taki, jak przyjęła Rada Miasta.